Okej, Damian, powiedziałeś, że jesteś kontrolowany przez policję i nie figurujesz jako osoba zaginiona, czyli
Znaczy, za każdym razem, kiedy dostajesz mandat, to jesteś sprawdzany.
tak.
I patrzysz, czy jesteś na czerwono, czy na biało. No, jestem zawsze na biało, a no i jest mi trochę przykro, bo nawet chyba chciałbym, żebym był osobą zaginioną albo coś w tym rodzaju, żeby mnie rodzina mnie szukała, a nikt mnie nie szuka, nie? Czuję się taki, jakbym jak każdy miał w dupie, nie? Jak mi, nie wiem, syn by zaginął, to poruszyłbym ziemię i morze, góry, nie wiem, jak to się mówi. Wszystko bym zrobił, żeby go odnaleźć. To nie jest, no.
Tutaj nie ma takiej sytuacji. Mhm.
Nie no, co robić, nic. Trzeba pić, żeby zapomnieć i tyle, no.
Bardzo proszę, powiedzcie, jak macie na imię, ile macie lat.
No ja mam na imię Damian, nazwisko Zięba, mam 39 lat.
Jestem Daniel Schmidt, mam 28 lat.
Mhm. Może zacznę od Damiana. Damian, jak długo jesteś bezdomny?
7 miesięcy.
Co spowodowało twoją bezdomność?
To, że nie mam gdzie wracać. Byłem na odwyku, jestem alkoholikiem.
Miałeś pracę?
Tak, pracowałem. Jestem z zawodu mechanik samochodowy, byłem górnikiem 6 lat, 7. Jeździłem po Europie w transporcie, no ale wszystko psuł alkohol.
Ale jeździłeś jako kierowca?
Tak jak kierowca, plandeciakiem.
Masz uprawnienia, tak?
Nie, mam na B. No na B to wystarczyło.
A na B.
No i...
Czyli jeździłeś po prostu busami, tak?
Tak, no, dokładnie, plandeciakiem. No.
Mhm.
W transporcie byłem we Francji, byłem w Czechach. No ale no, wynajęto mi hotel, no bo to we Francji nie możesz mieć, nie możesz spać w samochodzie. Miałem 500 euro. Zacząłem pić i schrzaniłem wszystko, bo
A kto wrócił tym autem?
Ja wróciłem, potem wytrzeźwiałem i wróciłem. No. Wziąłem jeszcze jedno wezwanie i z tym wezwaniem przyjechałem do Polski.
Mhm. Daniel, jak to u ciebie było?
Jakie pytanie dokładnie?
Od kiedy jesteś bezdomny?
No, o miesiąc, gdzieś 6 miesięcy. Ja wcześniej byłem też kilka razy bezdomny, nie?
Mhm.
Też, no głównie to się nazywa, że byłem koniem od cygana, czyli po prostu nie zarabiałem, dawałem mu pieniądze, ale nauczyłem się przez to w ogóle gadania. Dzięki temu ja umiem po prostu, to się nazywa, że nastukać, nie? Czyli zarobić od ludzi, nie?
Rozumiem.
Jestem po prostu bardzo miły, kurde, do ludzi, nie? Mam bardzo, im więcej w ogóle się napiję, to mam lepsze w ogóle gadanie do ludzi, nie? Mam swoje ulubione teksty, nie? Na księdza.
<laughs> Ty w
Okej.
Na księdza mam tekst.
ogóle lubisz gadać.
Czyli radzisz sobie, jesteś komunikatywny, tak?
Mówię, albo raz, dwa, trzy, chodź tu.
Bardzo, <laughs> bardzo, no, za bardzo czasem.
Albo mój tekst, sorry, jak dojdę do Gliwic, oni konsternacja. <laughs> Nie wiem co powiedzieć. Nie. Ja mam, albo na Jennifer Lopez mam tekst do kobiet, nie? Albo mogę autograf? Aha, a tylko nie mam długopisu. <laughs>
Ładna figura, Kasia figura.
Jak widzę oną kobietę, to mówię, ładna figura, Kasia figura. <laughs>
Okej, spotkałem was po raz drugi razem. Razem się trzymacie tutaj w
Tak,
No.
Gliwicach, tak?
tak.
Gdzie spaliście ostatnio?
Pod komornikiem. <laughs>
A można powiedział pana programisty.
No, szkoda. U pana programisty.
Powiedział ostatnio, że za pilnowanie auta macie dwójkę.
Czy nam
Okej.
zaświecić wam światło, <laughs> chłopaki. Nie no, spotykamy przyjaznych ludzi. I to jest naprawdę fajne, bo w naszej sytuacji, kurczę, no, spotkać kogoś, kto z tobą pogada i szanuje cię i jest wszystko okej. To jest naprawdę fajne, no. Jest miłe. A
Znaczy, mamy w ogóle takie, że on prosto gada na co chce, a ja po prostu, ja muszę się rozgadać przed ludźmi. Pierw muszę ich rozśmieszyć, a potem, no tak, minutę trwa moje gadanie, a potem dopiero gadam w ogóle czego chcę, nie?
Czy korzystacie z pomocy społecznej?
nie.
Nie.
Czyli nie dostajecie żadnego zasiłku
Nie.
Nie, bo ja na przykład sprzedałem mieszkanie.
celowego i tak dalej.
Sprzedałem mieszkanie i nie mogę korzystać z tego zasiłku przez, nie wiem, przez jeszcze chyba z 3-4 miesiące, bo przekracza mi, oni to rozliczają na cały rok, nie?
Sprzedałeś mieszkanie i co zrobiłeś z tymi całymi pieniędzmi?
Czy ja musiałem oddać 100, 100, 100, 120 tysięcy, 100 tysięcy musiałem oddać banku, no a dostałem tam gdzieś 20 tysięcy mi zostało, nie? No ale to tak, dokładnie, kredyt hipoteczny, a resztę rodzice to co włożyli, no to im oddałem, no i zostało mi tam gdzieś, nie wiem, z 3000.
Czyli miałeś na kredyt to mieszkanie, tak? Mhm.
No i to tak, byłem akurat na odwyku, no to dostałem te pieniądze w postaci, po prostu kupowali mi co trzeba, nie? No ale MOPS po prostu to rozdzielił i mówi, że nie ma szans, bo przekracza to 700 zł. A tam trzeba mieć mniej niż dochód mniejszy niż 700 zł. Więc
Czy macie rodziny tutaj na terenie Gliwic?
no właśnie nie.
Nie, nie.
Nie, mam synka w Oświęcimiu.
No ciągle o synu mówi. Ja mam taką sytuację po prostu, że od mojej matki mnie wyzywał, ciągle musiałem się z nim bić, ja mówię, że wolę już na ulicy żyć, nie? Jak pan chce i widzowie, ja przedstawię, jak ja w ogóle, typowy mój tekst, jak ja w ogóle do ludzi podchodzę, nie?
Okej.
Mogę?
Jasne, śmiało.
Dzień dobry, mam takie pytanko, pytanie, pytanie. Wolisz pytanko czy pytanie? Pytanko jest krótsze, pytanie jest dłuższe, nie? I teraz wybieram, no to zadaj. No to ja w ogóle się kłaniam, miło, miło, do kobiety zawsze się kilka razy spokojnie. Oczywiście nie będę w ogóle na kolanach, nie? Bo to oświadczone, ja mam pierścionka, muszę do jubilera iść, nie? Mam takie pytanie, nie? Oni już takie oczy mają, nie? Ja. No i takie mam właśnie pytanie, nie? Chciałem, nie jestem Hubert Urbański, nie zadam ci A, B, C, D, tylko mam jedno pytanie, nie? No, jestem osobą bezdomną, nie? Dałby radę grosik? Nie, w sumie nie, pół grosika, nie? Pójdę, popuję mechaniczną sztyl, nie? Przejdę na pół. Pan ma pół grosika, ja mam pół grosika, będzie super. Ja gadałem, że kartę, no to ja mam tutaj terminal i wszystko jest okej. <laughs> I się śmieją. <laughs>
Okej. Przepraszam, bo przepraszam cię, Daniel, ale chciałbym tak jeszcze z Damianem porozmawiać na chwilę. Czy masz kontakt z synem?
Nie.
A ty boisz się w ogóle kontaktu z nim.
Nie wiem, co mam mu powiedzieć.
Powiedz tylko, ile ma lat.
13.
Mam nadzieję, że kiedyś się z nim spotkasz i że będziesz mógł z nim przebyć trochę czasu, przebywać trochę czasu.
O matko. Się rozpłakał.
Powiedziałeś, że się poznaliście gdzieś na odwyku, tak?
Hmm?
Byliście obaj na terapii alkoholowej?
Tak, Damian w ogóle wyszedł wcześniej ode mnie. Nie skończył terapii. On miał chyba gdzieś, jak wtedy gadał, 8 terapii. Nie?
7.
7.
Ja byłem w Monarze. Monara.
No.
Ale to nie jest problemu alkoholowego, tylko z... Boże, narkomanii, tylko alkoholowy. No.
No i tam się poznali. On zawsze po maszynkę, kurde, do niej przychodził, żeby sobie papierosy zrobił, nie?
Mhm. Okej, Damian, powiedziałeś, że jesteś kontrolowany przez policję i nie figurujesz jako osoba zaginiona, czyli
Znaczy, za każdym razem, kiedy dostajesz mandat, to jesteś sprawdzany.
tak.
I patrzysz, czy jesteś na czerwono, czy na biało. No, jestem zawsze na biało, a no jest mi trochę przykro, bo nawet chyba chciałbym, żebym był osobą zaginioną albo coś w tym rodzaju, żeby mnie rodzina mnie szukała, a nikt mnie nie szuka, nie? Czuję się taki, jakbym jak każdy miał w dupie, nie? Jak mi, nie wiem, syn by zaginął, to poruszyłbym ziemię i morze, góry, nie wiem, jak to się mówi. Wszystko bym zrobił, żeby go odnaleźć. To nie jest, no.
Tutaj nie ma takiej sytuacji. Mhm.
Nie no, co robić? Nic. Trzeba pić, żeby zapomnieć i tyle, no. Jest mi przykro po prostu, no. Co mam zrobić?
Jak spędzacie cały dzień?
No to powiem od razu.
Znaczy,
Rano, no musimy się po prostu napić, nie czy zapomnieć. Ja po prostu, ja wiem, że ja to gadam, że ja wiem, że ja muszę się po prostu też piję, żeby gadam to uruchomić się, nie?
Żeby nie wrócić do rzeczywistości.
Że ja muszę po prostu mieć gadam do ludzi, nie?
Czasami po prostu jak już mamy piwa, nie, no to żeby tych ludzi uszczęśliwić.
Czy co robimy? No, chodzimy po ludziach i prosimy o pieniądze. No, jedni nam dadzą, drudzy nam nie dadzą, jedni nas gdzieś
Ktoś powie po prostu nie,
wypieprzą za wrażenie,
ale albo po prostu jak z tym kelner.
a inni z nami będą rozmawiać, bo będą z nami rozmawiać,
O, właśnie chciałem powiedzieć o tym, ja gram Straż Miejska najbardziej w ogóle. Policja jest normalna, nie? A Straż Miejska
a nie każdy.
jest taki jeden ze Straży Miejskiej, co każe nam po prostu się wynosić z Gliwic.
No ale to już przestań.
No ale tylko takie jego pobożne życzenia, tak?
Tak, no nie każdy, bo na przykład w Katowicach jak byłem, to podjeżdżali do nas takich dwóch naprawdę sympatycznych strażaków, którzy przyjeżdżali, wychodzili do nas, rozmawiali z nami. I na przykład podchodził kibic GKS-u, mówi: zostawcie ich, przecież oni nic nie robią, a że sobie posiedzą i coś tam wypiją. A mówi: no ale co pan chce od nas, przecież to są nasi koledzy. No oni naprawdę przyjeżdżali do nas, kanapki nam dawali, czy jakieś papierosy. Przyjeżdżali do nas jak koledzy. Są ludzie i ludzie, no. To zależy od człowieka.
Wczoraj w ogóle spotkałem w ogóle faceta i powiedział, zaraz ci postawię piwo, nie? Ja mówię, tylko muszę wszystkie stoliki obskoczyć, nie? A nagle ja patrzę, gdzie on jest, on mnie zawołał i umówił się ze mną potem na niedzielę, nie?
Jest.
Czy jutro, że kurtki nam przyniesie, ja mówię, a jakiś koc da radę?
Mhm.
On nie ma problemu, nie? Tylko w niedzielę macie być o tej godzinie, o tej, nie?
No bo rzeczywiście w nocy jest bardzo zimno. Ja się cały trzęsę. Muszę napić się na przykład, żeby się nie trząść, żeby było cieplej.
A ja po prostu zostałem sobie te piwo na rano, nie? Bo ja wiem, że jak ja muszę napić się, żeby w ogóle z ludźmi jakoś porozmawiać, nie? On wypija sobie w nocy, nie? No to dzisiaj mu powiedziałem, masz mi za to oddać. <laughs>
A czy obaj macie padaczkę alkoholową?
Nie, nigdy nie miałem.
Nie,
Ale nie wiem jakby było, gdybym odstawił alkohol.
ja mam tylko,
Pewnie już tak, no.
ja mam delirium tylko, że mi się ręce trzęsą, nie?
Możliwe, żeby tak było.
Czyli były dwa sytuacje, że on sam musiał mi nalwać piwo w ogóle.
No musiałem mu nalewać do buzi, żeby się napił, nie? Żeby się przestał trząść.
Mhm.
A
Chciałbym jeszcze wrócić do tej sytuacji w Katowicach, bo byliście przez jakiś czas w Katowicach i musieliście te Katowice opuścić.
Mhm.
Mógłbyś opowiedzieć o tej sytuacji, Damian?
No.
Znaczy była sytuacja, gdzie leżała torba pod żabką. Ja tą torbę chciałem dać do żabki po prostu. Kazała mi pani uciekać z tą torbą i wynieść ją na śmieci, nie? No dobra, nie? No to zostawiłem tą torbę. No mówię, kurczę, no jak ta torba ma leżeć sama, nie? Może tam coś jest do ubrania, bo też brudny byłem jak sam skurczysyn, nie miałem skąd wziąć ubrań. Tu wziąłem tą torbę, no i wziąłem podkoszulek z tej torby, a kolega wziął resztę, nie? Pojechał na wytrzeźwiałkę, no i zostawił to na wytrzeźwiałce, zapomniał. A ja wziąłem ten podkoszulek, no i zamieniliśmy się tymi podkoszulkami, no i podszedł do mnie gość i powiedział, że to jest jego koszulka.
No i ja...
No i wystartowali w nas w czterech, chcieli nas bić. No i tyle, no. Co tu można więcej opowiadać, no kazali nam uciekać z Katowic.
No i potem byliśmy w Zabrzu, nie?
Mhm.
I tak do Gliwic dojechaliśmy.
Czy korzystacie tutaj z noclegowni Świętego Alberta?
Nie.
Nie.
Nie, bo tam trzeba być trzeźwym, a my nie potrafimy być trzeźwymi. My jesteśmy alkoholikami, więc musimy pić, no.
No dobrze, a mamy wrzesień, idzie jesień, zima, jak sobie dacie radę?
Nie mam zielonego pojęcia. Naprawdę nie mam zielonego pojęcia, nie mam doświadczenia. Jestem krótko bezdomnym. Nie wiem. Nie wiem, czy nie spróbuję wrócić do domu. Chciałem zobaczyć syna po prostu. Przynajmniej jakoś. Nie wiem, nie mam pojęcia.
Ty, Daniel, masz do kogo wracać, czy nie?
Mam, ale gadałem, że mam z tym od mojej matki ciągle spięcia, on mnie wyzywa, nie? Ja się ciągle z nim biłem.
No bo to są ćpuny. Jego matka i jego konkubent jest po prostu ćpunem, nie?
To jest
Mhm.
Więc
właśnie tego faceta moja matka zaczęła ćpać.
to ma ciężką sytuację.
Dobrze, a wracając do narkotyków, czy wy macie również takie uzależnienia, czy tylko alkohol?
Nie, alkohol.
Nie, alkohol głównie, a nie mówię, że tego nie brałem, no, wszystkiego próbowałem, ale głównie alkohol. Nie potrzebuję tego, po prostu.
Mhm.
Ale alkohol potrzebuję. Już teraz tak.
Damian, zacznę od ciebie. Co potrzebujesz, żeby wyjść z tej sytuacji?
Co potrzebuję? Potrzebuję wrócić do domu. Potrzebuję jakiegoś bezpiecznego miejsca. Przebrać się, umyć, mieć jakieś lokum.
A ty, Daniel?
No co ja mam powiedzieć? Ja jedynie tęsknię za swoimi zwierzętami, mam dwa koty, nie? Ja bardziej zwierzęta kocham niż w ogóle ludzi, nie? Bo mnie skrzywdzili, nie? Bardzo kruki lubię z nimi w ogóle gadać.
No właśnie to jest dziwne. <laughs>
<laughs>
Okej.
I ten... Nie no. Ja jedynie się boję, że wrócę, ten zaraz będzie gadał, że nic nie daje w ogóle na czynsz, nie? Nie, nie wiem.
Że się nie dokładasz, tak? Do życia po prostu.
No. On po prostu lubi, że jest lepszy ode mnie, nie?
Czy Daniel bardzo potrzebuje akceptacji innych? Często mówi, że ludzie go lubią. Lubią.
Kobieta w ogóle w tym ciekawa sprzedała mi, pokazała tak, nie? No to mnie to ucieszyło, nie? Po prostu. Nie, ja myślę, że najbardziej bym, żeby ktoś mnie w Katowicach na Załężu powiedziała, że mnie kocha, nie?
Jest niedowartościowany totalnie.
Mam to ci w dupie, że seks z nim uprawiałem, nie? Ale po prostu mnie, kurde, oszukała, nie? I powiedziała, ja się pytam, kiedy się spotkamy, ona powiedziała nigdy, nie? Ja bym chciał, żeby ktoś mnie pokochał, nie? Dlatego ja po prostu...
Potrzebujesz miłości, akceptacji, tak każdy. No.
Czy wasze relacje są koleżeńskie, czy jesteście przyjaciółmi?
No myślę, że tyle przebywamy ze sobą, że jesteśmy już przyjaciółmi i potrzebujemy siebie nawzajem.
Znaczy my często my się pokłócimy, ja mu ubliżę, ten mi ubliży, no.
Jesteśmy na ulicy, więc... No ale zawsze gdzieś tam się godzimy. No, Daniel też jest takim małym dzieckiem pomimo do swojego wieku i no on strasznie się fochuje i obraża. <laughs>
Rozumiem.
Ale ktoś musi być w tej rodzinie mądrzejszy. <laughs>
No na pewno ty nie jesteś.
Słuchajcie, zróbmy taki eksperyment. Gdybyś ty, Damian, mógł powiedzieć kilka słów do Daniela, żeby go zmotywować do tego, żeby wyszedł z bezdomności i z alkoholizmu.
No kurczę.
I ty, Daniel, też do Damiana. Start. Proszę.
O,
No dobra.
<laughs> debilu. <laughs> Weź kurde, jak tak kochasz swojego syna, no to rusz tą swoją dupę. Mieliśmy jechać do mnie, ale jakoś wolisz w ogóle alkohol, nie? Nie wiem, czy mam ci tą butelką przywalić, nie? Czy coś, bo ja nie wiem w ogóle. Jak ci na kimś zależy, no to w końcu to zrób. Amen.
Damian, twoja kolej.
Stary jesteś, masz 20 ile?
8.
28 lat. Jesteś młodym człowiekiem, który naprawdę może jeszcze znaczyć coś w życiu. Podobają ci się kobiety, cały czas o nich mówisz, cały czas mówisz o tym, że chciałbyś się zakochać, potrzebujesz miłości, potrzebujesz przyjaźni. Weź się za siebie i idź do przodu. Idź po prostu do przodu. Nie, nie gnij, kurwa, bo na ulicy nie możesz być wielki. Wielki możesz być potem. Detoks, odwyk. Do przodu. Idź do przodu. Po prostu idź do przodu.
Amen.
Nie?
Damian, Daniel, uprzejmie wam dziękuję.
Ogarnij się.
Życzę wam wszystkiego dobrego. Mam nadzieję, że ktoś wyciągnie pomocną dłoń do was i wasze życie się po prostu odmieni.
No, oby. Oby.
Wszystkiego dobrego, powodzenia.
Dziękuję.